Witamy Was bardzo serdecznie. Cześć Tomeczku. Witamy naprawdę bardzo serdecznie.
Witaj, Pawle.
Jak zawsze lubimy pole, bo to jest to, powiedzmy, taka organiczna praca.
Tak, i mamy tak piękną pogodę, że aż się chce po prostu tutaj być.
Dokładnie tak. Idealne warunki do siewu kukurydzy.
Tak.
Termin też de facto wszystko, ziemia jest ciepła.
Końcówka kwietnia, możemy siać.
Jest problem z wilgocią, my wiemy o pewnych tam podtopieniach, niepodtopieniach, które tam no, tak zwane nawalne deszcze. Tego nikt nie chce, ale no, musimy dbać o to, żeby kukurydza miała tą siłę wzrostu i ta wilgoć jest. W tym miejscu akurat jeszcze jest.
Pole mamy przygotowane, więc no, znaleźliśmy się, robimy załadunek teraz ziarnem pioniera.
Perfekto. Tak jest.
Wiem, że będziemy siali kukurydzę w obsadzie 78 tysięcy ziaren na hektar.
To już jest troszeczkę mniej, bo tak zawsze było 88, niektórzy nawet 90 tysięcy, 70 parę to już jest,
Tak, tak. Ja pamiętam czasy, kiedy bardzo powszechne było 90 tysięcy ziaren na hektar.
też to pamiętam, to się ciągle zmienia. Tak jak było z normą wysiewu zbóż, tak samo z tym. Oczywiście ten załadunek trzeba zrobić, ale zawsze już jest tak, że już te nowe zbiorniki w siewnikach, bo mówimy o siewniku hiszpańskiego producenta Sola Velox, do uproszczonej i nawet można powiedzieć w lżejszych warunkach do nawet bezorkowego siewu.
Tak, Sola, Velox. Tak jest. Znaczy on nadaje się na każde praktycznie warunki. Wiadomo, że jak jest gleba dobrze uprawiona, będzie miękko, no to to jest siewnik, który dostosujemy. Ale takie prawdziwe oblicze, jak on pokazuje, no im cięższych, tym lepiej, lepsze warunki wtedy mamy.
Dokładnie. Ale idąc od początku, załadunek ziarna, już te zbiorniki, bo to też była taka ewolucja, my to możemy powiedzieć z Tomkiem z perspektywy 20 paru lat, więc to się mocno rozwijało.
Tak. Mieliśmy zbiorniki 42 litry pojemności, 45, 50, 52, a w tym siewniku mamy 70 litrów.
Tak, tak, tak jest. I wchodzi pełen worek. To jest bardzo wygodne.
Tak. No zresztą to widać tutaj, jak panowie tutaj ładują, operatorzy.
Akurat wsypują. <clears throat> I to jest bardzo przydatne, jak się ktoś rozważa, albo na przykład pod usługi, to to jest przydatne. Już nie ma tego przesypywania, cedzenia, coś nie dosypałem, coś tego, bo takie były różne chocki, klocki z tym tematem.
Tak jest.
Siewnik jest w redlicy, ja bym to powiedział, tak zwanej ciężkiej.
Tak.
Tomeczku.
Jest to siewnik z sekcjami wysiewającymi talerzowymi.
Tak.
No, należy do kategorii ciężkich siewników.
Tak.
Z hydraulicznym dociskiem sekcji.
Z hydraulicznym dociskiem ciesnym.
Tak. Każdy rząd posiada swój własny siłownik hydrauliczny i ten maksymalny docisk sekcji możemy ustawić nawet do 350 kg na rząd. Skąd się bierze taka wartość?
Właśnie.
Sekcja to jest około 120-130 kg w zależności od wyposażenia. Do tego dodajmy ciężar ziarna w zbiorniku. No i sam docisk około 200 kg wtedy, nie? Czyli mamy do 350.
Czyli to mówimy o bardzo potężnym jak gdyby docisku, czyli możemy w te trudne warunki.
Tak. Poza potężny docisk. Tak. Trudne gleby, ciężkie, twarde, z dużą ilością resztek roślinnych, nam to tutaj zda egzamin. Do tego mamy jeszcze też taki hydrauliczny układ, który możemy aktywować, możemy też go wyłączyć, tak zwanego przeniesienia obciążenia z ciągnika w kierunku siewnika.
Na siewnik. Mówimy też właśnie, bo skoro jest sekcja ciężka, powiedziałeś taką magiczną wartość, że to jest kilkanaście kilometrów na godzinę.
Tak.
I w związku też z tym ma inne rozwiązanie kół, do tak zwanych kół dociskowych za sekcją.
Tak jest. Tak jest. Tutaj mamy akurat koła, które są wykonane z grubego metalu, to są stalowe koła, z karbowaniem, żeby się dobrze toczyły, a w trudnych mega warunkach, żeby też nam nacięły końcówkę tego V, jak jest bruzda utworzona, żeby ją zamknąć.
Tak. Dokładnie tak.
Bo bardzo ważne jest w siewie każdym, żeby zamknąć bruzdę siewną.
Właśnie, to jest bardzo ważna rzecz, o której powiedziałeś, bo chodzi o to, bo nawet były teraz nie tak dawno testy, jeżeli dobrze pamiętam gdzieś
Tak, 11 kwietnia mieliśmy testy w Młodzikowie koło Środy Wielkopolskiej.
dokładnie, gdzie obserwowano ten element właśnie dociskania.
Tak.
Siewnik sola, dozowanie ziarna to jest normalnie grawitacyjnie opada
Tak. System siewnika pneumatyczny jest podciśnieniowy. To oznacza, <clears throat> że nasiona, że ziarno jest przysysane do otworów tarczy wysiewającej.
przez zassanie powietrza.
Tak jest. Tutaj mamy dwie turbiny na siewniku. Jedna służy do tego, żeby właśnie ten system próżniowy nam tutaj uruchamiać. Natomiast druga turbina sprawia, że jest tłoczone powietrze do zbiornika na nawóz oraz sam nawóz jest prowadzony z aparatu dozującego w kierunku redlic podsiewających pneumatyczne.
Mhm. Ok.
Natomiast powracając jeszcze do ziarna, tutaj mamy zastosowany aparat rozdzielający amerykańskiego producenta Precision Planting, tak jest, VZ2 z bardzo dobrym podziałem ziarna.
Precision Planter. Tak jest. Będziemy mieli okazję widzieć, jak sieje.
No, bardzo wysoka precyzja. Producent nawet
I że sieje.
mówi, że powyżej 99% w siewie kukurydzy. No miejmy nadzieję, że tak rzeczywiście jest. Potem sobie oczywiście to zobaczymy. Także mamy to ziarno, które powiedzmy jest podzielone w aparacie dozującym, tak?
Precyzyjnie.
I z tego aparatu rozdzielającego ziarno dostaje się w sposób grawitacyjny do takiej rurki. W tej rurce mamy fotokomórkę i ona prowadzi potem do redlicy wysadzającej, wysiewającej, która jest żeliwna, silna, trwała i robi nam bruzdę w kształcie litery V.
Bo ja zwróciłem na ten właśnie na bruzdy. Tak jest. Tak, tylko że to jest bardzo istotne właśnie to, co, bo ten aspekt tego, bo rozwiązań w tych uproszczonych jest kilka, między innymi jest takie, które nadaje prędkość ziarnu.
Tak jest, nadciśnieniowe systemy.
I teraz nadciśnieniowe. I teraz to rozwiązanie daje taką możliwość, mam nadzieję, że to potwierdzisz, że okej, przy kukurydzy można powiedzieć, nie ma żadnych jakichś takich dziwnych zjawisk, ale już na przykład przy rzepaku, kiedy płytko siejemy, kiedy ten klinik jest no minimalistyczny.
Takie 1,5 centymetra do 2.
Dokładnie, nie? I wtedy ten pneumatyczne dozowanie, czyli powiedzmy takie powiedzmy wrzucanie ziarna, no, rodzi pewne konsekwencje przy trudnych warunkach glebowych.
Zawsze jest pewne ryzyko, że to ziarno gdzieś tam się odbije i wyleci gdzieś na powierzchnię gleby.
Dokładnie tak.
Natomiast niektórzy producenci od, powiedzmy, systemów nadciśnieniowych stosują takie specjalne kółko, które z tyłu toczy się, uniemożliwiając właśnie ziarnu odskoczenie na bok. I można nawet powiedzieć, że im szybciej się jedzie, tym lepiej się sieje.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I to jest
Natomiast my mówimy o wysiewie bezpośrednio przez redlicę wysiewającą do bruzdy.
tak.
Tam, gdzie jest kontakt z wilgocią gleby, gdzie jest kontakt z glebą ziarna.
Każdy producent się stara tak zrobić, a wychodzi czasami różnie,
Tak jest. Natomiast u nas też jest kółko dociskowe, ale ono naprawdę działa na zasadzie docisku.
czyli zagęszczenia tej ziemi w linii siewu.
Oczywiście tak jest, tak jest, tak jest.
To, co zawsze podkreślaliśmy na różnych programach.
Ono najlepiej się sprawdza oczywiście w drobnonasiennych typu rzepak, burak. To tam jest, do tego jest przeznaczone.
Chciałbym się Ciebie zapytać o taki jeszcze jeden aspekt, bo no bardzo mocno się mówi, to sami macie okazję często teraz z racji tego KPO, rolnictwo 4.0, elektronika, no to jest taki bardzo szeroki temat, który krąży i ten siewnik ma możliwość spełnienia rolnictwa 4.0.
Mhm. Tak, tak, bardzo słuszne pytanie. To jest siewnik elektryczny.
Tak.
Oznacza to, że wszystkie napędy w tym siewniku są elektryczne.
Tak.
Każda sekcja wysiewająca ma aparat dozujący z własnym silnikiem. W przypadku aparatów, które dozują ziarno, jest to silnik krokowy, czyli on ma odpowiedni moment obrotowy taki, że od razu tarcza wchodzi na właściwe obroty w siewie.
Tak. Tak, bo to jest bardzo ważne, to co właśnie powiedziałeś, bo są różne rozwiązania. Akurat tu producent podszedł w ten tak zwany silnik krokowy. Jak każde rozwiązanie może mieć swoje plusy, ale tu jest ten bardzo ważny efekt, na który zwrócić uwagę, że od razu jest jak gdyby pełna wydajność aparatu wysiewającego.
Tak jest. Tak jest. On jest też bardzo blisko tarczy wysiewającej. Tam jest tak naprawdę jedno koło zębate z kompozytu zrobione i bezpośrednio napędza tarczę. Także to bardzo ładnie, płynnie idzie. Natomiast przy podsiewaczu nawozów jest zbiornik podzielony niejako na dwa dozowniki. Tutaj w przypadku siewnika sześciorzędowego każdy dozownik obejmuje pracą trzy rzędy. Czyli mamy siódmą i ósmą sekcję, można powiedzieć, elektroniczne. Wszystko oczywiście w standardzie <clears throat> ISOBUS. Możemy stosować tutaj mapy aplikacyjne ze zmiennym dawkowaniem, na przykład jeżeli takie są w gospodarstwie. Możemy też sobie oczywiście tutaj wszelkie <clears throat> mapowania pola też wykorzystać.
Okej, Tomeczku, jak gdyby jeszcze taka jedna kwestia, konsekwencja rolnictwa 4.0, bo nabywamy różne systemy, bo jest ich już coraz więcej, są w bardzo różnych cenach, niektóre są bardzo atrakcyjne ceny, ale też temat, który wywoływany jest bardzo często u nas w rozmowach z klientami, My podkreślamy, że zawsze trzeba być, z racji szczególnie siewu punktowego z jednoczesnym nawożeniem, to tak zwane te licencje musi być pewien standard licencji.
Tak jest. Tak jest. Wielu użytkowników o tym zapomina, nawet składając wnioski o rolnictwo 4.0, tam są pewne wymogi zawsze.
Dokładnie tak. Tam jest zmienne dawkowanie.
Zmienne dawkowanie, no, żeby rolnictwo miało te funkcje takie precyzyjne, to na pewno jest potrzebna licencja chociażby na to, żeby maszyna się widziała z terminalem. To jest tak zwana licencja UT wtedy, nie?
To jest jedna licencja, UT.
Potem licencja na przykład Section Control, po to, żeby nam w zależności od tego, gdzie na polu znajdzie się maszyna, albo na końcu pola, żeby nam rozłączyły napędy aparatów dozujących, jeżeli są na przykład elektryczne.
Potem mamy licencję dokładnie albo w klinie, czy coś takiego.
Tak jest.
Potem jest zmienne dawkowanie.
Może być to zmienne dawkowanie, VRA na przykład, Variable Rate Application, czyli zmienne dawkowanie jakiegoś tam powiedzmy produktu i to może dotyczyć zarówno <clears throat> ziarna, materiału siewnego, jak i nawozu.
Tak jest. Tak. Właśnie, właśnie. I teraz, bo to było trochę podchwytliwe z mojej strony. Mogę być w błędzie, ale no mam mądrego człowieka, <laughs> więc korzystam z tego.
No, ja też.
Rozumiem, że wtedy, jeżeli jest zmienne dawkowanie i mam i nawóz, i ziarno, to muszę mieć to zdublowane.
Tak, musi być to zdublowane i się pojawia kolejna licencja, tak zwany multiprodukt, czyli terminal z jednej strony musi móc obsługiwać przynajmniej dwa produkty, a żeby to działało, to musimy kupić klucz.
A, no właśnie.
Ten klucz to jest nic innego jak licencja.
Tak.
Licencję wprowadzamy kod, akceptujemy, wybieramy sobie tylko odpowiednie okienko, żeby tam potem sobie dozować.
Dokładnie tak. Wiem, ale to jest bardzo ważna informacja. Wiem, ale to jest bardzo ważna informacja, bo są takie przypadki, że ktoś ma zmienne dawkowanie, bo ma rozsiewacz nawozów i myśli, że jak teraz weźmie z systemem Isobusa siewnik do siewu kukurydzy z precyzyjnym nawozem i precyzyjnym siewem punktowym, że to mu wystarczy.
No, prawdopodobnie nie starczy i będzie obsługiwał tylko podsiewacz nawozów zamiast ziarna, albo odwrotnie.
No otóż na pewno nie starczy, bo będzie zamiast ziarna. Dlatego pamiętajcie, warto sięgać, czy nawet po nasze materiały YouTube'owe, czy nasze strony internetowe, czy szeroko jednak rozpytywać i nie ma głupich pytań.
Nie ma głupich pytań. Ostatnie zawsze pytanie, tak podsumowując, zawsze dotyczy anteny. Przy siewie punktowym dobrze, żeby to była antena albo sygnał korekcyjny taki, żeby to prowadzenie było tak no, w miarę to, powiedzmy 2,5 cm.
Tak jest.
To już będziemy wtedy super zadowoleni.
Dokładnie tak. To jest takie podsumowanie nawet tego systemu automatyka kierownicy.
Automatyka kierownicy do tego.
Takie podsumowanie to jest jednak standard minimum 10 cali, bo to się robi kłopot.
Tak, tak.
Jednak 12 cali to jest teraz, stało się takim optimum.
Wtedy można parę okien otworzyć.
Powiedziałeś o antenie, to już można powiedzieć tak jak w Trimble jest NAV 900, czyli ta precyzja jednak tam 1,5 centymetra i to musi być.
Tak, tak. No są też inne systemy typu RTK, stacje rozstawione.
Może być jeszcze nawet uzupełnione o RTK.
Trzeba pamiętać właśnie o te section control, czy te wszystkie inne pozostałe, żeby mieć, jeżeli ktoś wybiera system rolnictwa 4.0, to tu inwestycja, maksymalny komplet, tak jak powiedziałeś, jeszcze kierownica do tego, to to jest optimum. Krótko, ale treściwie staraliśmy się Wam przekazać z pola, jak się sieje kukurydzę w nowych siewnikach. Trzymajcie się.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie 6 rano, a shortsy od 17 do 22.